Dia duit conas atá tú, czyli tłumacząc z irlandzkiego, cześć, jak się macie. Ja mam na imię Artur i witam Was bardzo serdecznie w najnowszym odcinku mojego vloga. Z racji tego, że przez ostatnie dni w Irlandii szaleją sztormy, a dzisiaj jest naprawdę ładne okno pogodowe, postanowiłem, że wybiorę się na spacer. Jednak co byłby ze mnie za youtuber, gdybym nie wybrał się na ten spacer razem z Wami. Dlatego nie przedłużając, zapraszam Was na wspólną podróż. Tak to się właśnie zazwyczaj kończy. To miał być zwykły, spontaniczny spacer w okolicach domu, a skończyłem gdzie skończyłem. Dlaczego tak jest? Odpowiedź jest bardzo prosta. Otóż wszystkie drogi prowadzą do Dublina, zwłaszcza w weekend. Jako że pierwszy raz na łamach mojego vloga jesteśmy w Dublinie, wypadałoby powiedzieć pierwszy raz w stolicy, dasz se radę tutaj, dasz se radę wszędzie. Nie dasz se rady? Witamy w klubie. <laughs> Jako że nie samymi zakupami człowiek żyje, trafiliśmy w końcu do małej burgerowni. Mój wybór był bardzo prosty. Szukam swojej ulubionej knajpki, bo muszę wam powiedzieć, że mimo tego, że żyję tutaj na emigracji prawie 10 lat, to jeżeli chodzi o Irlandię, zwłaszcza o Dublin, nie mam swojego ulubionego miejsca, gdzie mógłbym przychodzić. Jako że ostatnio bardzo mocno chodziły za mną burgery, miałem wielką ochotę, żeby sobie jakiegoś zjeść. Znalazłem właśnie to miejsce jako bardzo polecane, jeżeli chodzi o Dublin, chociażby ze względu na ponoć przepyszną wołowinę. Jak będzie, zobaczymy za chwilę. W ogóle zwróćcie uwagę na to, jakie śmieszne jest menu. Menu jest bardzo proste do wyboru, mamy tylko hamburgera i cheeseburgera. Oczywiście z jakimiś dodatkami, to już zależy od nas. Plus do picia są milkshake'i i sodę. Ja z racji tego, że jest weekend i wybieramy się dalej jeszcze na miasto, to wziąłem dzisiaj sobie mój ulubiony napój irlandzki, czyli cydr. Dobra, po kilku gryzach powiem wam, że jest lekko słonawy, ale wołowina jest naprawdę dobra. Przepyszne są frytki, niepotrzebnie dodawałem majonezu, ale pomyślałem sobie, że jako Polak muszę dodać majonezu, bo przecież majonez to jest nasza duma narodowa trochę. Także ja teraz wracam do dalszej konsumpcji i później ruszamy w miasto. Pojedzone to przydałby się spacer, jednak jak spacerować, kiedy całe niebo płacze? A dlaczego niebo płacze? Oficjalnie dlatego, że końcówka roku w Irlandii to zawsze jest okres huraganów i sztormów. Ten huragan trwa mniej więcej już od prawie tygodnia. W tym roku przyszedł trochę wcześniej, no bo mamy dopiero październik, końcówkę października, a sztormy już się zaczęły. Oficjalnie w Irlandii nie ma zim, dlatego żeby był balans we wszechświecie, żeby nie było za dobrze w Irlandii, żeby nie było za ciepło, to po prostu są te sztormy i huragany. A nieoficjalnie, w co jestem bardziej skory uwierzyć, jest tyle sztormów i deszczu tylko i wyłącznie dlatego, że to jest kara z niebios. Otóż Bóg zsyła deszcz na Irlandię, żeby zmyć z tej wyspy grzech kazirodztwa. <laughs> Nigdy nie zapomnę, pod jak wielkim wrażeniem tego miasta byłem, gdy przyjechałem tutaj po raz pierwszy. Dublin to przede wszystkim dla mnie nie tylko stolica Irlandii, ale miasto, z którego wywodzą się moi ulubieni muzycy z grupy U2. W dniu dzisiejszym to jest taki spontaniczny, można powiedzieć, wypad, który miał być zwykłym spacerem w okolicach domu. Jednakże jestem przekonany, że w niedalekiej przyszłości na moim kanale pojawi się kilka vlogów właśnie z tego miejsca pod kątem takim bardziej turystycznym, ale również z ciekawostkami znanymi głównie dla lokalsów. Dlatego jeżeli jesteście ciekawi, jak wygląda Dublin nie tylko od strony turystycznej, ale właśnie też z perspektywy lokalsów, zasubskrybujcie ten kanał koniecznie. I oczywiście zachęcam do tego, żebyście pod tym filmem zostawili po sobie ślad w komentarzu. Dajcie proszę znać, co myślicie o takiej formie, powiedzmy, no daily vlogów, które pojawiałyby się tutaj od czasu do czasu, żeby pokazywać Wam co ciekawsze miejsca z takiej codziennej, fajnej perspektywy. Ja tymczasem zawijam się i wracam na główną ulicę, która słynie z pubów i imprez w Irlandii. No to jesteśmy. Jeżeli kiedykolwiek byliście w tym miejscu, na pewno je rozpoznacie, nie da się je pomylić z niczym innym, a jeżeli nie, jeżeli jesteście tutaj wraz ze mną pierwszy raz w Dublinie, to znajdujemy się obecnie na Temple Barze. Czym jest Temple Bar? Temple Bar to, tak jak sama nazwa wskazuje, świątynia pubów. Wszystkie największe puby z muzyką na żywo, bardzo chętnie odwiedzana ulica przy okazji każdego weekendu, ale również w Dzień Świętego Patryka. Warto tutaj przyjść i zamiast pamiątek kupić po prostu zimne piwo. Wasze zdrowie! Dlatego jeżeli jesteście fanami muzyki na żywo, folkloru irlandzkiego i przede wszystkim dobrego cidera, to musicie się tutaj wybrać koniecznie. Jeżeli o mnie chodzi, to idziemy w dalszą część miasta zobaczyć, co ciekawego się dzieje. Być może spotkamy fajnych ludzi, jakieś fajne przygody, jak to zwykle bywa, kiedy wejdzie się w nieodpowiednią ulicę o nieodpowiednim czasie. Grafton Street to kolejny ulubiony deptak, jeżeli chodzi o Dublin i Irlandczyków. Przy tej ulicy znajduje się dużo drogich sklepów, ale warto tutaj przyjść chociażby nie właśnie pod względem zakupowym, ale żeby posłuchać muzyki. Bardzo często, tak jak mieliście okazję przed chwilą usłyszeć, jak również zobaczyć, można wielu Nieznanych, mniej znanych lub też bardziej znanych muzyków. Dla takiego przykładu jednym z najbardziej znanych muzyków, który występuje na tej ulicy, jest Bono zespołu U2. Bono co roku w Wigilię Bożego Narodzenia przychodzi na Grafton Street, żeby razem z przyjaciółmi i z ludźmi śpiewać irlandzkie i nie tylko kolendy. Niestety wszystko co dobre szybko się kończy, to znaczy dla Was się kończy, bo jeżeli chodzi o mnie, to noc tak naprawdę dopiero się zaczyna. Dajcie znać, co sądzicie o takich krótkich wideo relacjach, które mogą częściej zawitać na moim kanale. Ja tymczasem żegnam się z Wami, dziękuję za to, że byliście, dziękuję za to, że wspólnie ze mną odbyliście tą podróż i cóż, do zobaczenia już niebawem w następnym odcinku. Trzymajcie się ciepło, cześć!
Let's hear for Kira, our wonderful dancer!